Wróćmy jeszcze raz do tej metafory związanej z naszą podróżą, z naszym zepsutym samochodem, z naszym crash test, testem. Jedziemy tym samochodem, już naprawdę dużo wiemy. Zbliżamy się do tego miasta, jesteśmy w ogóle bardzo zmotywowani, jesteśmy radośni, szczęśliwi, yy, mamy dużo zapału, wiemy, co mamy robić, realizujemy jakieś cele, działamy, ciągle jesteśmy jeszcze na fali. Dlaczego tak jest? Gdzie tkwi tajemnica, tajemnica sukcesu? Na pokładzie za kierownicą jest lider. To jest osoba, która, której ufacie, której ludzie ufają i która daje taką pewność, że ta droga, którą z nim przebywają, jest bezpieczna i ma sens. Lider to jest temat dzisiejszego odcinka. Doszliśmy właśnie do kluczowego momentu. Czego potrzeba w trudnej sytuacji? W kryzysie. W kryzysie najbardziej potrzeba lidera. Ludzie są niepewni, szukają jakiegoś oparcia, nie wiedzą, jak mają postępować. Chcą wiedzieć, że ktoś wie. Potrzebny jest lider. To jest ktoś taki, kto broni ich przed takim czarnym z zewnątrz, który daje im jakąś perspektywę, jakąś nadzieję, jaką, jakiś sens w, te, w to, co, w, w to, co, w czynności, które wykonują. Dla nas osobiście jesteśmy liderem również my sami. To jest w ogóle taki paradoks. To jest w ogóle podejmowanie decyzji, zarządzanie sobą, decydowanie o sobie, to tak naprawdę jest jedyna rzecz, na którą mamy stuprocentowy wpływ. Wszystko inne jest zależne od czynników zewnętrznych, ale decyzje, którą podejmujecie, jest zależna tylko od Was. Zawsze możecie podejmować indywidualne, autonomiczne decyzje. Mówi o tym Viktor Frankl w swojej książce w poszukiwaniu, Człowiek w poszukiwaniu sensu. Opowiada tam o obozach koncentracyjnych i mówi, że nawet w takiej sytuacji można dokonywać wyborów i podejmować decyzje autonomiczne. Tym bardziej w takiej, w której znajdujemy się dzisiaj. Jest taki autorytet w dziedzinie zarządzania, nazywa się Amy Friedlander. To jest dyrektorka rozwoju w firmie Uber amerykańskiej. Ona powiedziała coś takiego. Możesz przychodzić każdego dnia do pracy, starając się wykonać swoje obowiązki i frustrować się koniecznością gaszenia pożarów. Ale możesz sobie uświadomić, że gaszenie pożarów jest w istocie elementem twojej pracy. Dzisiaj jest potrzebny taki lider. Ktoś, kto przychodzi, nie myśli o tym, że chce się schować. Lider musi być obecny. On musi być cały czas na przodzie. On musi potraktować gaszenie pożaru, bo dzisiaj to musimy robić, jako część swojego powołania, jako swoje zadanie. Łatwo być liderem w czasach prosperity, wtedy, kiedy jest hossa. Ale ludzie nie potrzebują wtedy lidera. Wtedy mogą sami nawet zarządzać. Wtedy jesteśmy na fali. Ludzie potrzebują lidera, jak coś się przewraca, jak coś upada. A dzisiaj jest taka sytuacja. Jeżeli chcecie, żeby oni byli zmotywowani, żeby działali zgodnie z jakimś planem, musicie stanąć na wysokości zadania. Nie możecie być liderem, liderem nieobecnym.
Niepewność to jest coś najgorszego, co możecie da- dać swoim pracownikom. To jest, to jest w ogóle taki lek, którego nie powinniście aplikować w tej sytuacji. Ludzie muszą wiedzieć, że przynajmniej wy wierzycie w swoją, w tą drogę, którą chcecie prowadzić wszystkich innych. Jeżeli chcecie być takim liderem, jeżeli chcecie być liderem, pomo- pomocą dla swoich ludzi, chcecie być liderem obecnym, to w czasie obecnego kryzysu powinniście robić następujące rzeczy. Przede wszystkim utrzymywać kierunek. Mówiliśmy już o tym. Utrzymywać kierunek, czyli przypominać misję. Mówić o tym, jaki jest cel, fundamentalny cel istnienia firmy. Ciągle o tym przypominać, że jest sens działania dalej. Dalej usuwać przeszkody. To nie jest czas, wiecie, na to, że lider się schowa i mówi, to teraz wy działajcie. Jest jakaś przeszkoda, usuwamy. Ludzie potrzebują pomocy dzisiaj. Czasami są bezradni, czasami są sfrustrowani, czasami są obezwładnieni, nie, nie mają wpływu na to, co robią. To, ta sytuacja ich całkowicie unieruchamia. Więc wy musicie te przeszkody usunąć. Bierzcie ciężar odpowiedzialności. Ja w swojej historii miałem takich liderów, którzy nie brali ciężaru odpowiedzialności. Oni w takich sytuacjach mówili, uciekali gdzieś, mówili, okej, to ty decyduj. A potem, jak co do czego, to mieli na kogo zrzucić. Wy nie możecie być takimi liderami. Dzisiaj to jest czas, kiedy wy decydujecie o życiu albo śmierci wielu ludzi. Decydujecie o życiu albo, albo śmierci tej organizacji. Wy dzisiaj musicie wziąć odpowiedzialność za, za decyzję, nawet za decyzje swoich podopiecznych, które yy, oni podejmą, bo im delegujecie jakieś zadania. To także na koniec jest wasza odpowiedzialność. Ludzie muszą mieć poczucie, że ktoś tę odpowiedzialność weźmie. Nie będzie wtedy ich paraliżował lęk. Rzeczywiście będą działać, będą wychodzić z inicjatywą, będą coś robić dla zmiany sytuacji. Po czwarte, wspieraj merytorycznie i emocjonalnie. To jest bardzo ważny punkt, dlatego że problem nie zawsze leży w faktach. Czasami jest tak, że nam się wydaje, że można taki problem jak dzisiaj, dzisiejszy kryzys skategoryzować jakimiś, fakta, jakimiś cyframi na przykład. Ale tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje w ludziach. Ludzie muszą też czuć wsparcie mentalne, muszą czuć, że emocjonalnie jesteście z nimi, że mają wsparcie nie tylko w faktach, w liczbach, w procedurach, ale także w was jako człowieku. Oni potrzebują waszego wsparcia, bo to jest bardzo trudna sytuacja. Pamiętajcie, że, że, że ciężar, że problem nie zawsze leży w, w faktach. Przybliżaj priorytety, czyli cały czas mówisz, mów, mów o tym, co jest najważniejsze w, tym, w tej sytuacji. To jest trudne, dlatego że w takiej sytuacji jak dzisiaj te priorytety się zmieniają. Ciągle dostajemy jakieś nowe informacje, musimy ciągle zmieniać nasze priorytety. Ciągle to jest, trzeba być bardzo elastycznym, ale ludzie muszą wiedzieć, jakie są. Sami się w tym nie połapią albo, albo podejmą decyzje, które będą sprzeczne z kierunkiem, w jakim firma ma podążać.
Po czwarte, utrzymuj rytm. To jest ważne. Firma musi mieć swój rytm. Nawet jak jesteście w domach, bo niestety ludzie są na kwarantannie albo, albo są oddelegowani do domów, to utrzymuj z nimi rytm poprzez maile, telefony, spotkania na Zoomie czy na jakimś innym komunikatorze. Wyznaczaj im jakieś cele, to musi iść, ludzie muszą czuć, że jest jakiś rytm. Ktoś musi ten rytm nadawać. Ten rytm nadajesz ty. Jesteś liderem i ty masz to robić. Wyznacz zasady pracy. To jest trochę wojna, wiecie? Tu jest trochę tak jak z sądem polowym. Wyznaczaj zasady pracy. Jeżeli ktoś ich nie realizuje, to sąd musi działać szybko. Sąd polowy na wojnie działa szybko. Nie będziemy, nie możemy się zastanawiać teraz miesiącami nad tym, że ktoś coś robi źle, bo inni są wtedy narażeni na y, śmierć, wielkie słowo, na jakąś stratę, na, firma jest narażona na upadek. Wyznaczaj zasady pracy i y, konsekwentnie ich y, wymagaj. I ostatnia rzecz, pokazuj, pokazuj wiarę w sukces. Pokazuj wiarę w sukces, to jest bardzo ważne. Słuchajcie, jest taka ważna informacja, bo tak naprawdę na co my mamy wpływ? Mamy wpływ tak naprawdę na to, co jest dobre, dobre, bo to, co, nas, co jest złe, to nas spotka albo nie. Często to jest czymś zewnętrznym. My musimy pokazać ludziom, że jest szansa odniesienia sukcesu. Trzeba im pokazać, że to ma sens, że, że jest jakaś przyszłość przed nami. I yy, w ten sposób budujesz morale swoich ludzi i prowadzisz ich do tego, do wyjścia z tego kryzysu. Więc podsumowując, utrzymuj kierunek, usuwaj, usuwaj przeszkody, pobieraj, bierz ciężar odpowiedzialności, deleguj zadania, wspieraj merytorycznie i emocjonalnie, przybliżaj priorytety, utrzymuj rytm, wyznaczaj zasady pracy i pokazuj wiarę w sukces. Słuchajcie, yy, jesteś liderem. W twoich rękach jest los ludzi, twój los, ale też los, los ludzi. To zaszczyt, że zostałeś obdarzony tym, tym, tą, tą funkcją. Przyjmij to jako wyzwanie, ale też jako jakieś wyróżnienie. To jest naprawdę wielki zaszczyt i to jest ten moment, kiedy możesz zbudować swoją pozycję. Jeżeli będziesz liderem nieobecnym, ludzie to będą pamiętać. Jak będziesz liderem aktywnym i zastosujesz się do tych punktów, ludzie też to będą pamiętać. Dzisiaj jest czas budowania twojej pozycji jako lidera. Właśnie dzisiaj w kryzysie. To jest prawdziwy sprawdzian tego, jakim jesteś liderem. Na koniec odcinka o liderze chciałbym Cię prosić, ja wiem, że Ty wykonasz to zadanie, ponieważ jesteś prawdziwym liderem, żebyś spotkał się w najbliższym czasie albo za pomocą narzędzi informatycznych, jakichś internetowych, albo bezpośrednio z każdym ze twoich, z Twoich podwładnych, współpracowników i zapytał, jaka jest dziedzina, w której możesz im pomóc. To będzie taka Twoja merytoryczna, ale też emocjonalna pomoc ludziom. Ludzie po, po, poczują, że jesteś na dole z nimi, że interesujesz się ich problemami. Przy okazji się okaże, jakie naprawdę obawy i problemy mają Twoi ludzie.